Zdejm koszulę, niech przytulę twe cycule chociaż raz. Walencjo, zdejm majtochy, niech wytargam się za Włochy chociaż raz. Walencjo, zdejm spódnicę, niech potrzymam cię za picę chociaż raz. Walencjo, zdejm kotarę, niech potrzymam cię za szparę chociaż raz.
Mocny kurwa, potem jest spokojniejszy. Już mogę jechać?
No.
Pasuje. Innemu żeś w puzon dmuchała, a ze mną nie chciałaś spać. Żeś ty kurwo, garkotłuku, kureska twoja mać. Żeś ty kurwo, garkotłuku, kureska twoja mać. Wsadziłaś mnie do więzienia i paczek nie chciałaś słać. Żeś ty kurwo, garkotłuku, żeś kureska twoja mać. A kiedy wyjdę z więzienia, na pewno zabiję cię. Och ty kurwo, garkotłuku, żeś kureska twoja mać. Przerwa. W parku Łazienkowskim, kiedym maszerował, widziałem faceta, jak babkę całował. Żeby nie przeszkadzać, wlazłem tam na lipę. Patrzę, a ten facet ciągnie ją za cichutko. Przemknąłem tam, gdzie motyl buja. Patrzę, a te dziewczę ciągnie go za chusteczkę. Wyjąłem, co ma cztery rogi. Patrzę, a ten facet wkłada między nowelek. Kochana, pokaż mi kolana, a ja jako zdrajca pokażę ci, jadą goście, jadą z górki i pod górkę. Lubię takie dziewczę, co ma dużą dziubią, ptaszki dziubią, owiec i pszenicę. Lubię takie dziewczę, co ma duże cynamon. Kupiłem, drogo zapłaciłem, dalej nic nie było, na tym się skończyło. Hej, na.